Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na tematykę włosów. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żebyście na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania i pozdrowienia będą na końcu. I dzisiaj właśnie postanowiłam, że zrobię taki filmik właśnie, co używam do pielęgnacji włosów i jaki szampon, jakie odżywki, też jakie sprzęty do włosów używam, też chciałam się w tym filmiku Wam pokazać. Trochę mi się nazbierało, więc postanowiłam, że taki film Wam nagram. Chciałam już wcześniej taki film nagrać, no i dzisiaj się właśnie udało. I tutaj mam pierwszą właśnie rzecz, którą używam do włosów, czyli szampon. I zaczęłam pierwsze od szamponu, czyli właśnie jak moja właśnie rutyna pielęgnacyjna moich włosów. I ten szampon używam, nie wiem, to druga czy trzecia butelka, bardzo lubię ten szampon. To jest szampon z Only Bio. I ten idzie do projekta Denko, ten szampon. Mam nadzieję, że Wam za szybko nie pokazuję. I to jest mililitrów, zaraz powiem 400 i naprawdę na długo starczy i ma przepiękny zapach. No, uwielbiam ten zapach właśnie tego szamponu. W ogóle odżywki czy maski czyli Only Bio naprawdę przepięknie pachną. Pięknie pachnie naprawdę. I tylko, że jedyny minus, który widzę w tej... <laughs> Trochę wyciekło. A trochę wyciekło, ale to nic. To ta pompka jest i wiecie, trzeba tak non stop naciskać. Nie lubię tego. Jeśli chodzi o to, to nie lubię. Ale oczywiście sama formuła jest fajna i to jest na objętość. I powiem Wam, że od niedawna, czy od stresu, czy od braku witamin, to mi się jakoś tak trochę puszą, te włosy mi się zarzedziły. Ja kiedyś miałam bardzo grube włosy. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, to moja mama mi non stop ścinała te włosy, więc objętość tych włosów właśnie się robiła. Ale później zaczęła mi się, nie wiem, czy to z wiekiem, czy po prostu jakiś witamin, zaczęły mi te włosy właśnie niestety tak troszeczkę maleć. I też mi dużo wypadało tych włosów. I postanowiłam, że coś na objętość sobie wezmę. Używałam też szampony różne z L'Oreala, po prostu z różnych szampony. Ale tak jak mówiłam, ostatnio właśnie zaczęłam używać właśnie ten z Only Bio. Tak jak mówiłam, zapach jest przepiękny, tylko ta pompka mnie wkurza. Ale po prostu szampon jest w porządku i bardzo go lubię. To jest, idzie do projektu Denko i też właśnie mam nowy, więc też mam dzisiaj na świeżo umyte włosy, więc też możecie zobaczyć, jak te włosy właśnie wyglądają właśnie po umyciu, po mojej całej rutyny pielęgnacyjnej. I kolejny to jest Odżywka do włosów humektantowa, chyba tak to się czyta. Tutaj jest 200 ml i też przepięknie pachnie. No, przepięknie pachnie w ogóle. Uwielbiam ten zapach tych kosmetyków z Only Bio. Tak jak mówię, na promocji można taniej dostać. I kolejny to jest rzecz, którą używam do pielęgnacji włosów i raz na tydzień, raz na dwa używam, jeśli chodzi o ten produkt. To jest, i dzisiaj tego też używam, to jest maska ratunkowa. I powiem Wam, że też przepięknie pachnie. Ja tak już tyle zużycia. Uwielbiam używać i naprawdę przepięknie pachnie. Jeszcze są takie większe odżywki, co mówię, jeszcze większe maski są. Wiem, że moja siostra używa. W ogóle moja siostrzenica i siostra właśnie poleciły mi te z Only produkty i też maskę, żebym sobie kupiła do włosów. Naprawdę przepięknie pachnie. Oni właśnie zaczęła. Oczywiście też wiem, że Glam Paula używała te właśnie produkty, więc też, ale przepięknie pachnie. Tak, uwielbiam po prostu <laughs> wąchać te produkty. Sztos. W ogóle uwielbiam te produkty wąchać, w ogóle coś tam jednak dadzą te włosy, coś jednak czuję, że jest jakaś zmiana. I tutaj jest mililitrów, zaraz Wam powiem, 200. To jest trochę mniejsza niż taka inna, jeśli chodzi o maskę. I tutaj mam kolejne produkty z Only Bio, czyli odżywki do włosów. Bierzemy odżywkę do włosów taką i to jest bez spłukiwania. Też pięknie pachnie, uwielbiam. Też sobie właśnie na mokre włosy ją używam. Pięknie pachnie. Naprawdę uwielbiam ten zapach. I tutaj mililitrów jest 150, jeśli chodzi o te odżywki. Ja wam pokażę, jak ona wygląda. Te Only Bio. I kolejna odżywka, której też używam, oczywiście tak na zamiennie używam. Odżywka właśnie w mgiełce. Only Bio też ją bardzo lubię i też pięknie, przepięknie pachnie. W ogóle ten zapach to jest po prostu przepiękny. Też Wam pokażę właśnie, jak on wygląda. Też na promocji taniej można dostać w Rossmannie. Mam nadzieję, że dobrze Wam pokazuję, że widzicie, jak pokazuję te produkty. To jest taka odżywka w mgiełce, to są właśnie wszystko, jeśli chodzi z Only Bio. I kolejny to mam z Isany, z Rossmanna właśnie olejek do włosów. Też go używam. Też przepięknie pachnie ten olejek. Gdzie też jest duże zużycie. Ten korek zawsze mi wypada. Ale też lubię tą Isany olejek. Też Wam pokażę, jak on wygląda. To naprawdę kilka złotych kosztuje.
A taki zapach ma naprawdę ładny. Jakoś lubię wąchać te produkty. Tak to właśnie wygląda ten olejek do włosów. Taki właśnie. Wiem, że też Bugi Silver też właśnie o tym olejku mówiła. I tutaj mam mililitrów 100. I kolejne produkty. Produkt, który używałam na wyjeździe, to jest serum z Stars. Stars and the Stars chyba tak. Z serum. Też pięknie pachnie w ogóle, też jest fajny i 50 ml. Więc do samolotu, do bagażu podręcznego to oczywiście mi się zmieściło. I też jak byłam właśnie w Belgii, to używałam. I też używałam właśnie, nie wzięłam chyba tego, na dole mam, ale w takiej samej pojemności też użyłam właśnie odżywkę do włosów, taką mniejszą też 50 ml. Odżywek nie brałam, wiecie, ponad 100 oczywiście nie można brać. Więc wzięłam właśnie takie malutkie właśnie Stars and the Stars, bo tak to się czyta, mam nadzieję, że nic nie pomyliłam. I tutaj jest 50 ml, więc to jest mój kolejny krok, jeśli chodzi o ten. I ostatnio właśnie byłam w Action i kupiłam 3 produkty do włosów. Jeszcze nie testowałam, ale jeśli testowaliście, możecie powiedzieć, czy są dobre, czy tak niekoniecznie. Taki olejek do włosów. Ładnie pachnie. Zobaczę. Pięknie pachnie. I to jest 140 ml i to jest w mgiełce. Taka oliwka, tylko właśnie nie wiem, czy muszę doczytać jeszcze, bo jeszcze nie używałam, czy to, wiecie, na mokre włosy, czy tam na suche, czy tak, nie wiem. I to jest Beauty Dept. Czyli można tak używać bez spłukiwania. Pewnie na mokre włosy. Bardzo pięknie pachnie w ogóle. Ona jak tak wygląda. To jest właśnie moja nowość z Action. Po kilka złotych kosztowała właśnie. Nie trudno mi powiedzieć właśnie teraz, bo gdzieś paragon zgubiłam. A oczywiście może w jakimś innym filmie wam powiem, ile kosztował to we vlogu. I tutaj dwa ostatnie właśnie produkty, które kupiłam właśnie też nowość w mojej właśnie pielęgnacji włosów. To właśnie są, jeden to chyba do rozczesywania włosów chyba. No, że który to? Muszę zobaczyć. Spray przeciwko właśnie tak, wiecie, łatwiej właśnie jest rozczesywanie tych włosów. Przecież zawsze miałam z tym problem. W dzieciństwie też, kiedyś były takie szczotki, pamiętam, takie no, że wyrywały aż włosy i bolało. Teraz są szczotki naprawdę fajne. Ja teraz od kilku lat używam takie właśnie szczotki z AliExpress, z Temu. To jest właśnie szczotka właśnie z Temu.
Właśnie miałam jakąś taką różową, mam taką już niebieską. I powiem Wam, że też mi się fajnie sprawdza, nie wyrywa mi tych włosów i dla mnie szczotkowanie jest przyjemnością niż kiedyś. Fajna ta szczotka jest, uwielbiam tę szczotkę. To jest właśnie moja nowa szczotka. W ogóle bym chciała Wam pokazać z Temu. I to jest też serum do włosów. A jeśli chodzi o ten do rozczesywania włosów, łatwo to jest do chyba coś takiego, tak mi się zdaje, że dobrze. Spray przeciwko plątaniu się włosów, czyli tak jak Wam mówiłam właśnie, to nieraz mam problem z tym i od dzieciństwa mam problem właśnie z tymi włosami, mam takie niesforne włosy. Tak samo jak robię sobie jakieś fale czy loki, to powiem Wam, że to jest krótko u mnie trwałe, bo mam chyba tak ciężkie włosy, że mi się nawet właśnie taka fajna fryzura nie trzyma, więc dlatego mam takie proste włosy na co dzień. Zobaczymy, jak tutaj pachnie. Też ładnie pachnie. I to jest 150 ml. Mówię, to można kupić właśnie w Action. No i tutaj kolejny właśnie to jest produkt, który właśnie moja nowość. Jeszcze nie testowałam. Sypadłą. To jest właśnie serum do włosów. Serum do włosów. Też fajne, takie właśnie w sprayu. Też ładnie pachnie, nawet chyba ładniej niż ten. I też chyba 150 ml, więc to są moje trzy nowości. Więc jeszcze będę testowała i na pewno w których chwilach dam Wam znać, czy mi się sprawdza, czy też niekoniecznie. Bo te, co tutaj są rzeczy, to mi się sprawdzają. Więc to jest właśnie to, jeśli chodzi o takie, wiecie, specyfiki <laughs> do włosów, szampony i nie tylko. Tak jak Wam pokazywałam właśnie szczotkę, jeśli chodzi o takie moje do włosów. No, będę musiała chyba znów pofarbować włosy. I tutaj mam suszarkę, którą używam zawsze. To jest moja suszarka, już tyle lat już ją mam. Dzisiaj to używałam nie suszarki, tylko co innego. Prezent od mojego męża. To jest suszarka z Auchan. W ogóle bardzo ją lubię, fajnie mi się sprawdza. Tak właśnie wygląda, więc pokazuję właśnie moją suszarkę Wam, którą używam na co dzień. Więc to jest pierwsza właśnie rzecz, którą chciałam pokazać. I to jako pierwszy sprzęt, który używałam. I kolejny to jest falownica, to jest z Biedronki. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o tą falownicę, To jak robię sobie falę? To u mnie to jest, teraz to nie mam podłączonego, ale mi szybko znikają te, może nie szybko, ale gdzieś tak, nie wiem, 20 minut pochodzę, pół godziny, a później niestety mi prostują się włosy. Mam tak właśnie ciężkie włosy. To jest to właśnie kolejna rzecz właśnie do moich włosów. Prostownica. Jeśli chodzi o prostownicę, i to używam bardzo rzadko, jeśli chodzi o tych dwóch sprzętów do włosów. I to jest z Hoffen. Hoffen. Z Biedronki. Tak jak i prostownicę używam mało, ale mam. To wiem, że kiedyś dostałam to i to dostałam kiedyś od męża. I prostownica też jest właśnie z Hoffen. Oczywiście ja nie używam za bardzo tej prostownicy. Może czasami, ale ją mam, więc chciałam wam właśnie pokazać te moje prostownice do włosów, które mam. Pokażę wam moje nowości. Chodzi o takie do włosów. I ostatnio właśnie kupiłam sobie też takie coś do włosów. To też może być jako suszarka. To jest Elle i to są, wiem, że chyba, jak dobrze kojarzę, z Dysona chyba zamienniki. Takie właśnie do włosów. Powiem wam, że testowałam i fajnie mi się te kręciły te włosy. Może tutaj jest nadzieja, że ta szczotka może będzie lepsza do moich włosów, że może będzie się trzymała, jakby to powiedzieć, długo na moich włosach. To kosztuje 50 coś złotych, coś takiego. I to w Action oczywiście. Chowam do pudełka. To jest instrukcja obsługi, więc też chciałam wam pokazać. I ostatnią rzecz, którą dzisiaj chciałam pokazać, to jest zamiennik Dysona. Bo dużo osób właśnie się zachwyca tym, na TikToku widziałam. Takie właśnie w walizce. I dzisiaj właśnie ten zamiennik Dysona właśnie używałam. A 1000 złotych kosztuje taki właśnie zestaw. To jest 5 w jednym. Zaraz wam tutaj pokażę, tutaj pudełko mam. To kosztowało chyba 109 zł, coś takiego. I to jest właśnie prezent od mojego męża. I tutaj mam właśnie takie końcówki. I dzisiaj właśnie używam, też można jako suszarkę używać. Więc bardzo fajnie. Tutaj mam taką końcówkę do suszenia włosów. Tutaj się suszy. Dzisiaj suszyłam z tą końcówką dzisiaj. Jest końcówka taka szczotka. Można tylko włożyć. Też bardzo fajna. Taka szczoteczka. Nie wiem właśnie, co prostować ma włosy.
Fajna, przyjemna. Kolejne tutaj mam końcóweczki. To też taka szczoteczka taka. O, taka. To do włosów. Więc fajnie. Oczywiście będę testować, będę używać i właściwie oczywiście we vlogach, czy tam w jakichś oddzielnych filmach będę mówiła. Czy mi się sprawdzi, czy też nie. I tutaj dwa ostatnie końcówki. Nie wiem, czy to są takie same te końcówki. O, takie, że się fajnie tak włosy chyba się lokują. Zobaczymy, czy na moich włosach zda egzamin. Ja mam takie, tak jak mówiłam, oporne włosy. Więc tak to właśnie wygląda. Zaraz wam wszystkie końcówki pokażę jeszcze. Tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że to jest taki... Właśnie chowam te końcówki. Nie wiem, to są zapasowe, czy takie same. <laughs> Chciałam zobaczyć. I taka właśnie szczoteczka. Taki właśnie wałeczek. Też chowam do tej kieszonki. I tutaj właśnie mam, też do kieszonki schowam. Więc tak to właśnie wygląda. To, co właśnie chciałam wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. I to chyba wszystko jest w tym filmiku, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Z tych rzeczy. Z tych moich właśnie do włosów. Tak to właśnie wygląda. Pozdrawiam moją widzkę Kaję, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Też pozdrawiam mojego męża Maćka, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, kocham cię bardzo i pozdrawiam cię serdecznie, buziaki. Mojego widza Kamila, Mikołaja, Kozelka 84, Lucyna Jagiełła, Agnieszka Rolenc, Aga Duda, Weronika Miłek, Aiko Jajko, Iwona Dż, Gabrysia Macierzek, Kasia Lew, Monika Vlog, Barbara Bukowiecka, Ryszard Pawlak, Gabriela Sica, Iwona J, Monika Puchała, 80 Bragnezja, Greta Stasiuk, Unikatowa Grażyna, Ania, Agnes, Kilia Piekła w Braniewie, Mela, Renata Ruda. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam Was do następnego odcinka. Do zobaczenia.